Profilaktyka może być ciekawa. Przekonali się o tym uczniowie żarowskiego gimnazjum, którzy jeszcze przed feriami wzięli udział w profilaktycznym spotkaniu Archipelag Skarbów. Trenerzy programu Helena Sajak, Katarzyna Musiał i Maciej Trafny uczyli uczniów asertywności oraz ćwiczyli umiejętność przeciwstawiania się negatywnej presji rówieśników.
Celem takim ogólnym programu jest pomóc młodym ludziom, żeby wygrać tą młodość, żeby zrealizowali swoje plany, marzenia, y, które każdy gdzieś tam ma, czasem nawet skrywane pod płaszczem jakiejś nieśmiałości, kompleksów. Y, I to jest celem naszym, żeby wydobyć te, te, te pragnienia, te marzenia, bo u progu wchodzenia w tą dorosłość bardzo ważne jest pytanie o cel, o sens i o marzenia. I w marzeniach tak naprawdę tkwi źródło pozytywnej motywacji, takiej silnej motywacji, dającej energię do tego, żeby radzić sobie z rozmaitymi trudnościami, energię, która jest bardzo potrzebna do rozwoju i do zrealizowania swoich rozmaitych pragnień, gdzieś tam bardzo głęboko skrywanych, które stawiają sobie w życiu.
Program urozmaicony był prezentacjami multimedialnymi, krótkimi filmikami i muzyką.
Powtórzę jeszcze raz. Rób to, co kochasz. Pieniądze nie są najważniejsze, a zarobić możesz na wszystkim. Serio. Nawet na zbieraniu odchodów, jeśli to twoja pasja. Jeśli możesz codziennie przez sześć godzin siedzieć przed komputerem, jeśli możesz lwią część swego dnia spędzać przed ekranem komputera, to równie dobrze możesz się uczyć, możesz ćwiczyć, możesz czytać i osiągać swoje cele.
Dużą popularnością cieszyły się także dynamiczne ćwiczenia, do których chętnie zgłaszali się uczniowie ochotnicy.
Bardzo chętnie biorą udział, zgłaszają się, są bardzo aktywni. Też dla nas to jest taki sygnał y, takiego ogromnego poczucia bezpieczeństwa w szkole, że stoją nauczyciele, czy tam siedzą między nimi. Uczniowie nie boją się, że co ten nauczyciel pomyśli, co on potem zrobi z tym, co powiedziałem, czy powiedziałam. Także dla nas to jest naprawdę niesamowite doświadczenie. Y, doświadczenie, które no, no rzeczywiście pokazuje, że, że, że młodzież ma to pragnienie w sobie, żeby tę młodość wygrać, żeby brać i, i, i jak najwięcej pełnymi garściami dla siebie.
W ramach programu realizowanego przez Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Żarowie odbyły się także spotkania dla rodziców oraz Rady Pedagogicznej.
Czy to wystarczy?
Czy jeśli od tego zależałoby życie twoje i twojej rodziny, poświęcałbyś na to tyle samo czasu? Śmieszne jest to, że tak naprawdę zależy. Wybory, które podejmujesz każdego dnia, kształtują to, co masz. To, jak żyjesz ty i jak żyją twoi najbliżsi. Powtórzę jeszcze raz. Czas to najbardziej wartościowa rzecz, jaką masz. A to, jak go wykorzystasz, zadecyduje o tym, kim się staniesz.